Witam, z tej strony Zeus. Dzisiaj pokażę Wam, jak odbić napis. A więc tak, wybieramy powiel warstwę, klikamy OK, bierzemy prawy przycisk myszy, przekształcenie swobodne, potem znowu odbij w pionie i teraz strzałkami swobodnie poruszamy. Wybieramy nadaj przekształcenie. Teraz możemy się pobawić kryciem dla lepszego efektu. Ja ustawię 25, a w drugim dam 50. Dla lepszego efektu nałożę w miarę prosty filtr. Będzie to rozmycie, poruszenie. Trzeba rasteryzować tekst. Teraz możemy się pobawić. Ja ustawię pomiędzy 5 a 15. Myślę, że 15 będzie dobrze. Teraz zaznaczamy OK i mamy. Dziękuję wszystkim za obejrzenie.